Wracamy na Olimpijską w Bytomiu. Wielkie emocje, mamy taką przynajmniej nadzieję, bo w ostatnich tygodniach Polonia dostarcza nam dużych wrażeń. Mamy nadzieję, że dzisiaj to wszystko połączone będzie z dobrym zakończeniem, czyli z trzema punktami dla niebiesko-czerwonych z Bytomia. Dzisiaj kolejny nasz ekspert, kolejna zmiana w naszym studiu komentatorskim. Witam serdecznie, Jacek Wuwer.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest stresik? Jak, jak, jak nastrój przed meczem?
No bardzo dobrze, bardzo dobrze. Stresiku nie ma, stresiku nie ma, także no liczę na, na dobre widowisko i, i oczywiście trzy punkty dla Polonii.
Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Na pewno Poloniści będą tą statystykę chcieli delikatnie popsuć. Zaczynają goście, tak jak powiedziałem, w kilku, kilka zmian w składzie wyjściowym gości. Teraz poloniści już przed polem karnym. Na razie te pierwsze minuty żywe, takie energiczne i oby tak to było do samego końca, bo ten początek meczu może się podobać. Żadna z drużyn, no oczywiście myśleliśmy tutaj o Warcie, nie zamurowała własnej bramki, nie stanęła przed polem karnym. Teraz strzał z dystansu. To pierwsze uderzenie celne, musiał interweniować Kamil Lech w tej sytuacji. Ekspert od analizy taktycznej nam się tutaj trafił, wszystko dokładnie e, mówi o, o tym właśnie ustawieniu zespołu gości, ale to, to by jak najbardziej pozytywne, bo, bo czasem kibicom trzeba pewne rzeczy też wyjaśniać, przedstawiać, a, a nie zawsze piłkarze mamy do dyspozycji na wyciągnięcie ręki, więc to jest jak najbardziej taki, e, taka możliwość w tym dzisiejszym meczu. Teraz szuka tej piłki, kto będzie pierwszy? Wyłuskał Ochwat, no ale
Tak jest. I rzut karny, rzut karny.
mamy jedenastkę. Trochę
Tak jest.
Filip Żagiel i jeden do zera dla Polonii Bytom. Uniesione ręce w geście triumfu trenera Kamila Rakoczego. Tutaj obserwujemy to, co dzieje się na ławkach rezerwowych, no bo z pewnością to bramka, która dużo może dać Polonii Bytom pod względem takiego komfortu gry, pod względem spokoju. Cała drużyna gości zamknięta teraz na własnej połowie, a więc to taki moment, w którym właśnie głęboko cofnięci goście. Już w polu karnym Polonia. Jak to wszystko zostanie rozwiązane? Jeszcze tam walczył do końca Grzegorz Ochwat o tą piłkę. W dwóch liniach właściwie zespół Warty, no plus oczywiście wysunięty do przodu Paweł Kraus, grając z numerem jedenastym. On czeka na te, na te piłki. Teraz jeszcze utrzymał się przy futbolówce Konieczny. To podanie może nie było idealne, ale cały czas poloniści przy piłce. No i to środkowanie i bardzo dobre wykończenie Grzegorza Ochwata. dwa do zera dla Polonii Bytom.
Ależ bardzo dobry fragment tutaj był nasz. Bardzo długo trzymaliśmy tą piłkę. Rozgrywaliśmy akcję z jednej strony na drugą. No znalazła się luka. No i Grzesiu no fantastycznie to wy, wykorzystał.
Już z pewnością taki wynik będą chcieli bytomianie tutaj utrzymać do końca pierwszej połowy. Dwubramkowe prowadzenie, no a w drugiej połowie jeszcze, jeszcze ten wynik powiększyć.
Tutaj zakończycie, właściwie wejść w tą majówkę jeszcze, w jeszcze lepszych nastrojach. Teraz Polonia z szansą na trzeciego gola. No i złapał się za głowę w tej sytuacji Filip Żagiel, no bo to jest okazja, którą trzeba wykorzystać. I od własnej bramki rozpoczyna Krzysztof Kamiński. Stefański. No i to było ostatnie zagranie do środka pola Patryka Stefańskiego. Dużo się działo w tej pierwszej połowie, ale, ale teraz sędzia zaprasza obie ekipy na przerwę. Kwadrans oddechu dla Polonii Bytom na pewno w dobrym nastroju zejście, wejście po tych schodach tutaj na stadionie przy ulicy Olimpijskiej, bo poloniści prowadzą dwa do zera.
No szkoda właśnie, że Michał tutaj nie wykorzystał tej e, sytuacji. Dośrodkowanie Filipa było bardzo dobre. No tych e, goli ze stałego fragmentu gry no, mamy bardzo mało, bardzo niewiele i, i to jest na pewno y, taka rzecz no, do poprawy i zarówno w defensywie, jak i w ofensywie.
Paweł Kraus leżał na boisku. To się przekłada na wynik i trzeba też oczywiście tą piłkę dokładnie posłać, trzeba, trzeba gdzieś umiejętnie się znaleźć w polu karnym. Teraz za dośrodkowanie, wychodzi do tej piłki Kamiński, no ale widzimy, jak się to wszystko kończy. Nie tak to miało wyglądać. dwa do jednego, bramka kontaktowa dla gości, no ale mamy nadzieję przede wszystkim, że to jest trafienie honorowe, że tego strzelania gości w tym spotkaniu już dzisiaj nie będzie. Polonia Bytom w tym sezonie na własnym terenie osiem zwycięstw, trzy remisy i tylko jedna porażka, tak jak mówiłem, w meczu ze Ślęzą Wrocław jesiennym na stadionie Szombierek. dwadzieścia dziewięć bramek zdobytych, trzynaście straconych. Teraz przewrotką, ale też bez większego problemu w tej sytuacji po uderzeniu Pawła Krausa. Pamiętamy te elementy wykonywane, czy to w meczu właśnie z Polonią Stal Świdnica, czy też dośrodkowania już w meczu z Ruchem Chorzów. To nie wyglądało wszystko najlepiej. Dzisiaj zresztą jest podobnie, a więc wszyscy tutaj na baczności w polu karnym Polonii. Jak to będzie wyglądało? Płaskie dośrodkowanie, no i teraz poprzeczka ratuje Bytomian. W tej sytuacji niewiele zabrakło, by był wynik remisowy. Mamy nadzieję, że to zwycięstwo Bytomianie dowiozą już do samego końca. Teraz na prawej stronie raz jeszcze Żagiel, Budzik. Ponownie gracz z numerem dziesiątym, no i wypuszcza piłkę Kamil Lech z rąk, no i dobitka czujnego w tej sytuacji piłkarza. No i mamy trzy do jednego prowadzenie Polonii Bytom.
No po raz kolejny no, akcja z prawej strony, dośrodkowanie Filipa, no i kończy Dominik Budzik. Uważam e, bardzo dobry mecz z jego strony.
Teraz trochę spowolnili gospodarze tą sytuację. Tutaj na pewno nie będą się spieszyć za wszelką cenę, wręcz przeciwnie.
No i tutaj już się nic nie wydarzy. Podziękowania pomiędzy poszczególnymi zawodnikami jednej i drugiej ekipy. Wiele się działo w tej drugiej połowie również, że obiecywaliśmy, że będą emocje po przerwie i tak też było. Trochę spodziewaliśmy się może w innych inklinacjach, że tak powiem, tych emocji, bo przede wszystkim liczyliśmy, że Polonia będzie tą stroną ofensywną, nadającą ton wydarzeń po przerwie, natomiast w pierwszym kwadransie to i goście zasłużyli i na to trafienie, i na brawa na pewno za swoją, swoją grę, no ale ostatecznie najważniejsze to, co jest w sieci. Konkrety się liczą w życiu. Polonia dzisiaj może się cieszyć, bo na te swoje trzy punkciki i na, to, na te bramki zasłużyła. My już dzisiaj powolutku żegnamy się z Bytomia, kłaniamy się niziutko.
Jacek Wuwer.
Tadeusz Danisz.